Iza, jeszcze mam coś dla ciebie. No ty już wszystko tutaj uporządkowałaś.
Aha. Tak, ja sobie już tutaj mam karmę dla... dla...
Jejku, nawet dla Luny jest, na przysmaki.
Tak. <laughs> Na przysmaki. Już przysmaki są włożone na swoje miejsce. Tutaj mam fajną, o, na podlew, do podlewania, podlewaczkę. Tutaj sobie już włożę.
Ale zobacz, my tutaj mamy dla ciebie taką niespodziankę, ponieważ to pomieszczenie jest wysokie, masz tam y, dużo rzeczy na samej górze, żebyś nie musiała, nie masz drabiny, sprawdziliśmy to w domu, żebyś nie musiała jej kupować.
<laughs> Tak? Mhm. <laughs> Drabiny nie mam, ale drabinkę mam taką małą, której mi się nie chce nigdy wyjmować.
<laughs> Zobacz, masz świetny pojemnik, na którym możesz stanąć sobie.
Tak? sto trzydzieści kilogramów, naprawdę?
No, sto trzydzieści, nawet gdyby był większy, to byśmy dwie stanęły na tym.
I co? I to się nie zarwie?
No i nic się nie, nic się nie dzieje z tym.
Genialnie, no świetnie, bardzo, bardzo mi się przyda taki.
Trochę.
Pomożesz wejść?
Tak.
<laughs> No, spróbuję. Okej, raz, dwa.
Czekaj, czy masz tu...
Rzeczywiście, genialne, no po prostu świetnie, mogę sięgać do, do najwyższej półki.
Widzisz? Nawet w szpilkach możesz stanąć. Wszystko... Tak.
<laughs>